Siema, siema, widzę, jest z tej strony Zakrzak i w dzisiejszym odcinku robimy sobie mityczny Naruto Challenge. Na czym polega ten challenge? Polega on na tym, że możemy grać tylko złotymi i mitycznymi itemami, więc jest on bardzo trudny. W pewnym sensie był to najbardziej szczęśliwy, ale też najbardziej pechowy odcinek. Dlaczego szczęśliwy, dlaczego pechowy? Oglądajcie do końca, zobaczycie. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, subskrybujcie kanał, bardzo za to dziękuję, liczmy po 92 tysiące. No i możecie zostawić łapę w górę. Możecie również użyć kodu ZAKRZAKYT w sklepie Fortnite, za co mega, mega wielkie dzięki. No i chyba nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dobra, widzę, ja niedawno właśnie spadłem na mapę i słuchajcie, patrzcie, co ma właśnie tutaj ta pani do sprzedania. Ona ma złotego spaza. Czy ja mogłem mieć większego farta? Jakby kupujemy go bez zastanowienia i mamy pierwszy złoty item. Mówiąc szczerze, jest pięknie. Idąc dalej, widzę, musimy znaleźć sobie na pewno jakieś leczenie, no bo jednak bez leczenia może być przypał i z tego, co widzę, mamy gościa. No, miejmy nadzieję, że tutaj kolega nie będzie chciał nas za bardzo zaspamić albo zarzucić tymi nejdami, bo z tego, co słyszę, to gościu tam ma dużo nejdów. Proszę cię, przestań rzucać tymi granatami. Ja chcę tylko nagrać odcinek. Proszę potka. Ja cię kręcę, nie dostałem potki, widzę najgorzej. No, powiem tak, mamy lekki przypał. Ej, z tego, co widzę, to potki są, widzowie, tam daleko, ale on siedzi w krzaku i rzuca nejdami. Powiedzcie mi, co mam zrobić w takiej sytuacji? Dobra, wiem, widzę, pozbieram po prostu macy i zaraz po nie pojadę. Chyba że z tej skrzynki wypadnie mi potka, bardzo proszę. Oczywiście, że mi nie wypadnie. Dobra, widzę, załatwiłem właśnie te potki, <laughs> jest dobrze, mam jakiekolwiek leczenie. To mnie bardzo cieszy. Więc szybko się liczymy, widzowie, mamy tutaj 150 potki, no i myślę, że możemy tutaj spróbować dojechać tego gościa, co z nami poleciał. I rzeczą, którą na pewno trzeba zrobić, to jest wzięcie jakby zlecenia. Czyżby ten gościu sobie poszedł? Co? Ej, szczerze, byłem pewien, że on tutaj siedzi w tym krzaku dalej i po prostu czeka, aż do niego podejdę. No ale widzowie, jednak się pomyliłem, czyli mamy wolną miejscówkę i możemy po prostu pozbierać w spokoju macy i zaraz lecieć na kolejne złote itemy. Mam nadzieję, że takie oczywiście znajdziemy. Uwaga, czyżby złoty item? Co? Ej, dostałem mityczny item, widzę, czyli kolejną rzecz, którą możemy używać. No jest to oczywiście nowy mityczny item od Naruto, czyli tak zwana kunai z papierową bombą. W ogóle możecie dać znaka, jak wam się podoba update z Naruto, jak wam się podoba skinek oraz właśnie jak wam się podoba ten nowy mityczny item. Jak dla mnie naprawdę kozak update. A wiecie, co jest jeszcze dobre? To, co się dzieje tutaj, widzowie. Czyli tworzy się gigantyczna piramida, ale jak na razie to może skupmy się na walce, bo właśnie ktoś do mnie nawala. Ziomek, czy ty właśnie wiesz, do kogo strzeliłeś? Do gościa ze złotym spazem. Może skilla nie mam za dobrego, ale item to na pewno jest dobry. Dobra, i on mnie chyba nawet nie widzi, czaicie to? Chyba że on tylko udawał, że mnie nie widzi. Widzowie, ten gościu siedzi w krzaku i myśli, że ja o tym nie wiem. Jakby, przecież ja wiem, że ty tu jesteś, byku, co ty robisz? <laughs> Nawet cię słyszałem przez chwilę. Oj, jest tu! Dobra, widzę, dostał 26, zawsze coś. I teraz trzeba go na cichacza dojechać. Siemano, gościu, a nie on jest na high grandzie? Co? O, niedobrze. W sensie, w sumie czemu niedobrze? Ja mam złotego spaza. Na pewniaka trzeba go dojechać. Czy on jest? O nie, nie wierzę. Nie no, nie możemy teraz paść, nie ma takiej opcji. Pijmy szybko potkę, zjedzmy rybę.
Daszek na głowę. Oj, nie trafiłem. Gościu, daj mi spokój. Edycja. I czy dostanie? No, on też widzę gra defensywnie. Oj, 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 gdzie ty jesteś? Ty, co on robi? Zszedł na dół. No co za ziomek, on cały czas ucieka. Dobra, mamy, widzę, pierwszy oponent wyeliminowany. Nie miał niestety nic złotego, no ale dobrze, że jest wyeliminowany. Bierzmy sobie z niego potkę. Tylko trochę przypał z tymi potkami. Chyba idę na tą miejscówkę nowej piramidy, żeby właśnie podnieść potki. Mówiąc szczerze, na tej miejscówce kiedy nie przyjdę, to naprawdę wszędzie leżą tutaj potki. Teraz mamy dużą, małe, naprawdę tutaj tyle się tego respi, że to jest piękne. No i mamy kolejne mityczne itemy, let's go. A więc tak, mamy złoty spas, mamy mityczny item, czyli tak naprawdę wszystko, czego możemy używać. Jeszcze tylko złoty skar i będzie pięknie. Swoją drogą jestem potężnie ciekawy, co stanie się tutaj na koniec tego sezonu. Możecie pisać swoje teorie na przykład w komentarzu. Chętnie poczytam i poprzypinam serduszka. Dobra, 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 widzę, mamy tam ziomeczka i on mnie chyba nie słyszał. W sensie, mam nadzieję, że mnie nie słyszał, bo jak mnie słyszał, no to lekki przypał. Ej, on jest koło ogniska, rzucam w niego tym czymś. Nie trafiłem, znowu nie trafiłem. Ej, tym się trzeba nauczyć grać, bo to nie jest takie hop siup. Ale że on też to ma i zaraz dostanie bombę. Siema gościu, witam. Ojoj, nie trafiłem. Nie, nie denerwuj mnie, nie mogę teraz paść. Nie ma nawet takiej opcji, widzowie. O, dobra, 116, elegancko. No i ziomek ucieka, ucieka, uciekaj, panie kapitanie. Ale że ty masz tyle spleszy, pozdro. Nie, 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 ale mam pecha. Próba kolejna, widzowie, mam nadzieję, że teraz dostaniemy spaza. Szansa na to jest mała, ale może się uda. I co jest grane? Znowu jest tu lama. Jakby, jakim cudem to się dzieje? No nie, ej, jest fioletowy spas. Ile kosztuje ulepszenie na złotego? Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Okej, jestem w szoku. Jakby dzisiaj ten odcinek naprawdę się do mnie uśmiecha. I to nie jest żaden żart. Widzę, mamy gościa na miejscówce, musimy go porobić. To, co się tutaj właśnie stało, jest niesamowite. Ja dostałem, widzę, złotego skara od NPC-ta. I w ogóle to ucieka nam znowu ta lama. Czaicie to? Lama, gdzie ty w ogóle jesteś? Czemu ja jej nawet nie widzę? Dobra, widzę, mniejsza z lamą, uciekła sobie, nic z tym niestety nie zrobię. Aha, ona pobiegła w tą stronę, no to pozdro. Czekajcie, muszę walić tą pompę, sorry, niechcący ją zabrałem, widzowie. Ale serio, jaka była szansa na to, że dostanę złotego skara? Ty, serio, dzisiaj mam chyba szczęśliwy dzień. Dobra, widzę, przygotujmy się tutaj na walkę z ziomeczkiem. No bo jednak tutaj ktoś poleciał, nie? Więc będzie trzeba go, widzę, porobić, nie ma innej opcji nawet. Trzeba w niego wjechać i nie ma to tamto. Chyba żebym się na niego zaczaił i poczekał, aż on gdzieś wybiegnie i po prostu wtedy go zespamię. To chyba jest całkiem niezły pomysł, tak mi się zdaje. Tylko pytanie, gdzie on teraz jest? Dobra, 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 on gdzieś tutaj tupie. Pytanie, czy on o mnie wie. Ej, on wyszedł i teraz pójdzie do NPC-ta, patrzcie na to. Siemano, byczku! Jo, cię kręcę! On kupił spaza, widzowie! Przecież jeżeli ja zgarnę tego spaza, to będę mógł ulepszyć go na złotego. Ziomek, nie ma leczenia, chodź tu do mnie. Gdzie ty jesteś, byku? Elo, tu jest.
O nie, jest nasz, widzowie, wskakuję mu do boksa. Jestem! Leży! Nie wierzę, to jest niesamowite. Jakiego ja mam dzisiaj farta, widzowie. Idziemy po tego spaza, on go kupił i idę go po prostu ulepszyć na złotego. Chyba że mi nie starczy golda, proszę, żeby mi starczyło. Ej, nie wiem, ile kosztuje upgrade na złoty item. 500 golda? Dobra, widzę, zbieramy 500 golda. Słuchajcie, ja się nie poddam, ja to uzbieram. Mówię całkowicie serio, widzowie. Ten goldzik zaraz będzie mój. Dobra, ze skrzynki mamy, widzowie, 5 golda. Tutaj powinno być z kasetki kolejne 5 golda, dokładnie tak. Ze skrzynki też powinno być trochę golda. Kolejna skrzynka, kolejny gold. Aha, i do tego mamy jeszcze złoty granatnik, bardzo dziękuję, na pewno się przyda. Mamy jakieś zadanie za golda? Ty, no nie mamy, no to jak ja mam znaleźć gold? Jakby, co? Wiem jedno, zawsze dużo golda było na potnych piaskach. Jeżeli dalej tam jest, no to po prostu po niego polecimy. Dobra, widzę, wysiadamy. O nie, mamy gościa, ale przypał. No ale cóż, idziemy i tak szukać dalej golda. Mamy łóżko. Aha, z nich nie wypadało, pomyłka, sorry. Mamy pierwszego golda, proszę troszkę więcej, tak minimalnie więcej. Wiem na pewno tyle, że leci on z pralek, więc idziemy do pralek. Swoją drogą jest trochę lipa z leczeniem, ale mam nadzieję, że to przeżyję. Dobra, mamy, widzę, tutaj pralki i one powinny dawać golda. Pralki, proszę dajcie golda. I mamy golda, ale brakuje nam dalej tylko troszkę. Czy tu wyleci gold? Aha, brakuje nam 3 golda. No to nieźle. Mam, ulepszam na złotego spaza. Szczerze, jestem w szoku, że to się teraz udało. Zjadamy rybkę i lecimy do strefy. Wiecie, co jest najgorsze? To, że prawie nie mam maców. Ale zaraz gdzieś usiądziemy i je pozbieramy. Dobra, widzę, dojechałem do strefy i z tego, co widzę, są tu jakieś ziomki. Jakby może spróbujmy ich dojechać? Co nam szkodzi? Dostał tam 50, myślę, że warto spróbować ich dojechać. Oj, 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 oni tam się naprawdę nieźle dojeżdżają. Patrz, co się pocą, przecież ja to zaraz skolapsuję. Myślę, że kolaps będzie tutaj najlepszą taktyką. Ej, dobra, robię kolapsa, widzowie, uwaga, uwaga. Zaraz to wszystko po prostu zleci. Możecie odliczać 3, 2, 1 i chłopaki sobie lecą. Jeden frag, ej, jeden tylko, co? Dobra, musimy porobić jeszcze drugiego, dostał 80, ale on też ma spaza. O nie, nie gadaj. Co to ma w ogóle znaczyć, że ja tutaj się wykładam? Ej, bez takich. Uciekam stąd i to jak najszybciej. Jasny gwint, dobrze, że mi się to udało, bo jakby to się nie udało, to byłoby źle. Dobra, nie mówmy może jeszcze hop siup, bo gościu dalej nas dojeżdża. Dostał 116. Let's go, leży! Na 11 HP go porobiłem, czajcie to? Bo ja chyba tego troszkę nie czaję, jak to się w ogóle stało. Ale udało się, leczymy się, widzowie, i lecimy dalej, nie? Nie, kolejny z granatnikiem, który mnie oznacza. Czy oni mogą przestać mnie w końcu dojeżdżać? No nie, jest w boksie! Nie, nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Znacie kogoś, kto ma większego pecha niż ja? No więc widzowie, ja już jestem po nagraniu odcinka. Jak widzieliście, miałem mega szczęście, bo stawałem tyle złotych itemów, no ale niestety miałem pecha w gierce. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tego nie robicie, zostawcie suba, możecie zostawić łapkę w górę, wbijajcie na Discorda, Insta, linki w opisie. Wpadajcie, widzę, na te filmy oraz jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAK i ty w sklepie Fortnite. No i bardzo dziękuję, do kolejnych odcinków, widzimy się, trzymajcie się, piona!